Mama Patryka zmyje mi głowę, ale to co? No, w każdym razie próbujemy przejść. Co to jest? Mazak. No, mazak. Tu jakieś kawałki, a to jest chyba od kłusowników, zobaczcie. Pyk. Poszła na moja szkoła. Trenowałem go przez dłuższą chwilę i daję sobie radę. Bardzo dobrze. Będzie z kim jeździć. Nie trzeba będzie samemu brodzić po wodzie. Ma kalosze, ma ochotę, to trzeba kombinować. No i Patryk powiedział, że zwariowałem zupełnie. No zwariowałem, kurcze pieczone. Muszę wam powiedzieć, że <laughs> według mapy jest tutaj droga. <clears throat> Natomiast jak widać na załączonym obrazku, ta droga jest takiej se jakości. No dobrze, że chociaż tereny piękne, cudowne. Jest na co popatrzeć, jest co pooglądać, no ale kurczę, ja nie mam samochodu terenowego. Oczywiście wychodzę z założenia, że końcówka tej drogi, ona nie jest jakaś specjalnie dziurawa, tylko może jest po prostu nierówna. Mam nadzieję, że końcówka tej drogi będzie, będzie jakaś cywilizowana i że gdzieś wyjedziemy. Bo jak na razie to poza czyszczeniem podwozia to nie widzę tu niczego więcej, ale o, jakiś stawek jest. Zobaczymy, może w tym stawku coś. Krówki tutaj są z boku, ale piękny teren. No to dobra, to za chwilę w takim razie. Nie, do stawku, do stawku to my nie dojedziemy, bo jest zabezpieczony, żeby krowy nie wychodziły. Dobra, zobaczymy, gdzie dojedziemy. No, zaraz będzie, że chłopaka gdzieś pycham. Nie, ja też spróbuję. Wiecie, właśnie próbujemy podejść, o ile będzie nas słychać. Próbujemy podejść pod, e, pod wał.
O kurde, nie, ja nie przejdę.
Czemu nie przejdziesz?
Bo...
Wiesz co, nie, tutaj środkiem, środkiem, Patryk. Mama Patryka zmyje mi głowę, ale to co? No, w każdym razie próbujemy przejść, udało się. W takim razie jest dobrze i w takim razie... Co się stało? <laughs> Przeżyliśmy. No, Kornel, pozdrawiamy cię, bo to w twoich okolicach gdzieś tutaj, ale piękne tereny. Wygląda to naprawdę fantastycznie. No to wracamy po magnesy i lecimy z koksem. Ale wygląda to naprawdę przecudnie. To do zobaczenia za chwilę.
No i co? I kilka rzutów. Lipa generalnie nie ma, nie ma nic, poza tym, że e, trochę kamieni. No ale te tereny nie są zbyt gościnne. Na to wygląda. Lub mieszkańcy kulturalni, bo nic nie wrzucili do wody. No tutaj dosyć, dosyć ciężko się e, ciągnie, bo dosyć dużo jest zaczepów. O, właśnie. Ale czuję kamyk obrócony, tak. No, także tutaj też chwilę porzucane i generalnie lipka całkowita. Nie ma dosłownie nic, dosłownie nic nie powychodziło. W poprzednim miejscu też słabo, ale przyznam się, że dzisiaj przepiękna pogoda i generalnie można sobie pooglądać. O, o, wodą tryska. No ale o tej porze roku to bardzo miłe, bo cieplutko jest. No i można sobie porzucać, można poobcować z przyrodą. Trochę wieje, ale ten wiatr jest taki naprawdę, naprawdę bardzo przyjemny. No trzeba będzie zaraz zmienić miejsce. O! No dobrze, udało się. Się udało. Za bardzo wieje, pewnie i tak nic nie będzie słychać. Ja to tam może jakoś specjalnie estetą nie jestem, ale muszę wam powiedzieć, że bardzo mnie denerwuje, jak ktoś syf nad wodą robi. <clears throat> No tutaj dzisiaj generalnie widzę, nie idzie nam zupełnie. Co my tu mamy? Mamy znów pusto. Na całe szczęście zaopatrzyłem się, mam nadzieję, że będzie widać, w worek. A to wszystko po to, żeby zrobić tutaj mały teleport. I proszę. No dobra, padła mi bateria, ale chciałem wam pokazać cały worek z różnego rodzaju puszkami, butelkami, innymi pierdołami. No po prostu chamstwo i drobnomieszczaństwo. Przeszedłem tutaj kawałeczek po brzegu. No i e, okazuje się, że dosyć sporo tego jest. Zrzucania nic, no ale przynajmniej co nieco posprzątamy. Nie wiem, czy mi się to nagrało, bo padła, padła bateria i w związku z tym e, no niestety, niestety nie udało się tego nagrać. Nie, nie bierzemy. Stropian jest nam do niczego zupełnie niepotrzebny. Ja jeszcze przejdę tutaj kawałek. Zobaczcie, co to jest. Mazak. No, mazak. Tu jakieś kawałki, a to jest chyba od kłusowników. Zobaczcie. Ktoś tutaj na pupy łapał, bo to się tak nazywa. I tu jeszcze jest jedno miejsce, gdzie wejdę, żeby pozbierać. Kurde! Zobaczcie, ile tutaj butelek jest. Co za świnie.
Wylejemy to. Oczywiście zasłaniam wszystko. No ale tu ważniejsze jest w tym momencie zbieranie i przy okazji, żebym się nie utopił. Butelki, butelki, butelki. Patrzcie, ile tego tu jest. O, ktoś tutaj niezłe imprezy robił jeszcze. No nie sądziłem, że w tych okolicach tacy śmieciarze mieszkają. Jeszcze jedno. O, żebym tylko nie wpadł do wody. No tak naprawdę odsłaniam kolejne rzeczy. Zobaczcie, ile śmieci. Cały worek. A to chwila, moment i pozbierane. No dobra, ważne, że przynajmniej tyle udało się odzyskać. A, haha. A tu jeszcze twarożek. To dobrze, że chociaż troszkę poskładane. No, ale udało się co nieco odzyskać. Cały worek śmieci. Gdzie co? Dojechaliśmy do takiej starej miejscowości. Miasta właściwie, bo to całkiem spore miasto jest. E, no i a zobaczymy, co to będzie. Jesteśmy z drugiej strony. Patryk jest tu, jak widzicie, z drugiej strony spacerowicza. Ja przejdę tutaj. Zobaczymy. Jest jakaś szansa, że tutaj coś się pojawi. Wychodząc oczywiście z założenia, że w tak zwanym międzyczasie nikt tutaj nie szukał, nie sprawdzał i nie kombinował. Wysoki dosyć brzeg tu jest. No jestem ciekawy, bo to jest rzeka Warta tak naprawdę. No i w tym miejscu, akurat może nie dokładnie w tym, ale w tej okolicy e, mógł być most, mogła być przeprawa. Ach, narobiłem syfu. Niestety, gdzieś w którymś momencie przesadziłem i zrobił się mały młyn z linką. No, mam nadzieję, że linka się zaraz rozwiąże. No, Patryk też swoją linkę <laughs> niestety za każdym razem powiąże. Namiesza. Dobra, robię porządek z linką i zaraz wracam do Was. No dobra, rozplątane. Nie chciałem Wam zabierać czasu. Robimy rzucik. No i sprawdzamy, co też ciekawego się tu wydarzy. Patryk już wyczaił, że dno jest piaskowe. Ja tak spróbuję trochę tutaj zejść niżej. O, okej, będzie jakoś tak wygodnie. Oczywiście mając nadzieję, że tam nie wpadnę. No i... I co z tego będzie? Jak na razie zupełna cisza. Trochę roślin. No i puściutko. Coś mam wrażenie, że dzisiaj przede wszystkim będzie tylko z tego sprzątania co nieco dobrego, a poza tym jakoś marne szanse. Tutaj coś... Ech, tu prawdopodobnie zaczepy delikatne. No cóż, no nie mamy szczęścia może. Jeszcze spróbujemy w jedno miejsce podjechać. Tam kawałeczek dalej.
Chociaż co my tu mamy? Nie, mamy trawę. Spróbujemy podjechać tam jeszcze jedno miejsce koło takiego mostu i na tym chyba dzisiaj całkowicie już zakończymy. Jeszcze ściągnięcie małe. Zobaczcie, jak fajnie młodemu idzie. Pyk. Poszła na moja szkoła. Trenowałem go przez dłuższą chwilę i daję sobie radę. Bardzo dobrze. Będzie z kim jeździć. Nie trzeba będzie samemu brodzić po wodzie. Ma kalosze, ma ochotę, to trzeba kombinować. No i niestety tu też nic. No to trzeba zmieniać miejsce.